Witam serdecznie, tu Sylwia Motoland, Rybnik i Bielsko-Biała. Dziś będę miała przyjemność przedstawić Wam ten oto maxi skuter Barton X-Trail 125 z ABS-em. Zatem zapraszam. Na początku trzeba zaznaczyć, że ten maxi skuter jest w tej chwili w promocji Bartona, gdzie kupując pojazd pojemności 125, między innymi tego X-Traila, dostajemy 1000 zł do wykorzystania na akcesoria prosto od Bartona. Jeżeli chodzi o silnik, ten Barton jest napędzany silnikiem jednocylindrowym, chłodzonym cieczą o mocy dokładnie 11,3 koni mechanicznych. Natomiast jest to wystarczająca moc do tego, by dynamicznie, bezpiecznie poruszać się po mieście czy dojeżdżać do pracy. Spalanie gdzieś na poziomie 3-3,3 litra, zatem oszczędny dojazd do pracy tutaj jest na pewno dużym plusem. No i nie trzeba mieć prawka na kategorię A, wystarczy posiadanie prawa jazdy kategorii B. Co jest jeszcze takiego fajnego w tym silniku? Otóż silnik jest produkowany w kooperacji z koncernem Loncin, zatem możemy się spodziewać bezawaryjności, stabilnego działania i przede wszystkim, co tutaj już notujemy od naszych klientów, to to, że jest bardzo cichy, bardzo stabilny i bardzo stabilnie pracuje bez generowania niepotrzebnych drgań. Zatem to też jest duży plus. Dzięki temu na pewno jest większy komfort użytkowania. Do tego coś o zawieszeniu. Z tyłu mamy dwa amortyzatory, koła trzynastki, dokładnie guma 130 na 70 13, zatem bardzo fajny rozmiar, będzie dobrze wybierał nierówności na drodze. Bieżnik też solidny, nawet w delikatny szuter śmiało wjedzie. Z przodu mamy standardowy widelec, koło 14, <clears throat> na oponie 110 na 80. Tak jak wspominałam, bieżnik sugeruje nam to, że możemy się poruszać również po jakimś szutrze, delikatnych nierównościach. Zresztą sama nazwa X-Trail sugeruje szersze wykorzystanie tego pojazdu. Hamulce przód i tył tarczowe z systemem ABS, zatem bezpieczeństwo i stabilność hamowania będzie zachowana na pewno, więc kolejny plus przemawiający za tym pojazdem.
Barton X-Trail 125 z ABS-em to jest bardzo nowoczesny pojazd. Wbrew pozorom maxi skutery w tej chwili naprawdę szokują tym, co mogą nam dać. Między innymi bezkluczykowy system odpalania. Mamy sobie po prostu taki pilocik. Można go wrzucić tutaj do schowka. A tutaj mamy stacyjkę. Przyciskamy i świetnie nam się to podświetla. Proszę. I tak nam się wita z nami Barton. Wyświetlacz jest naprawdę duży. Do tego mamy na nim wszystkie parametry: temperatura zewnętrzna, wewnętrznej raczej nie, <laughs> ładowanie, ilość obrotów, oczywiście poziom paliwa. Także jak widzicie, jest tutaj nieźle to wszystko rozplanowane na tym wyświetlaczu. Całym wyświetlaczem i wszystkimi opcjami menu możemy sterować poprzez te przyciski tutaj. I tak na przykład przyciskam sobie przycisk Set i wyświetla mi się całe menu. Poruszając się strzałkami po menu góra-dół, mogę wybrać odpowiednie interesujące mnie ustawienia. Przykładowo setup. Najechałam strzałką na tą opcję, naciskam set, pojawia mi się język. No niestety w krzaczkach nie rozmawiamy, więc zostaje nam angielski. Taka ciekawostka, unit, czyli licznik. Tutaj mamy opcję wyboru kilometry na godzinę, mile. A tutaj kolejna opcja, bardzo bajerancka. Możemy sobie zmienić ustawienia wyświetlacza, więc wejdźmy w to przyciskiem Set. W tej chwili było Full Mode, to co przed chwilą widzieliście. Teraz wybieramy Streamline Mode i zobaczcie, co się stanie.
Back, back, back. Wychodzę sobie i proszę. Taki bajer. Świetnie wygląda. No tutaj to ustawienie możemy wykorzystać, gdy chcemy mieć tylko dla najpotrzebniejsze informacje i do tego jeszcze przejrzystość całego wyświetlacza i designu. Także taka świetna opcja. Jeszcze jedna ciekawostka, żeby nie przedłużać. Wchodząc w menu, w opcję My Moto, możemy przejść do czegoś takiego jak QR kod. Skanując ten kod QR, możemy ściągnąć aplikację na nasz telefon, dzięki której możemy połączyć się na wyświetlaczu z naszym telefonem. A teraz Wam pokażę, w jaki sposób się z nami Barton wita. No jest rewelacja. Jest coś niesamowitego i daje to naprawdę bardzo fajne wrażenia, a przy okazji no, mamy już tutaj wizję tego, że kupujemy pojazd, który jest nowoczesny, niezawodny, a przede wszystkim designersko też robi robotę. Jeszcze kilka słów o schowku i myślę, że na tym będziemy kończyć. Otwieranie tylnego siedzenia też nie jest tutaj problemem. Mamy wszystko ładnie opisane. Pyk. I siedzenie jest już otwarte. Proszę bardzo. Skuter dysponuje dosyć dużym schowkiem. Spokojnie kask tutaj znajdzie miejsce zarówno otwarty, jak i zgrabniejszy integral. Akumulator wiadomo, oczywiście jest także zestaw narzędzi. Także to, co fabrycznie nam dodaje Barton. Wlew paliwa otwiera się podobnie, naciskając tutaj na ten przycisk. I mamy. Mechanizm jest wbrew pozorom bardzo prosty. O, w ten sposób. Jeszcze nie wspomniałam, tutaj dodatkowo mamy gniazdo USB. Proszę bardzo. Wszystko mający. Wszystko mający skuter.
Ok, ale ktoś zapyta, a jak mi braknie prądu? Nie ma problemu. Dostaniemy się do akumulatora, dostaniemy się do schowka, dostaniemy się do wlewu paliwa. Barton również o tym pomyślał i w tym oto magicznym pilocie jest schowany scyzoryk, który wkładamy, o, nie wyłączyłam, który wkładamy tutaj. Dzięki temu, przekręcając, możemy sobie otworzyć siedzenie, czy też wlew paliwa. Siedzenie przede wszystkim ze względu na to, że no, musimy jakoś wyjąć akumulator. Moi drodzy, popełniłabym ogromne faux pas. Nie wspomniałam o tym, że mamy tutaj jeszcze regulowaną szybę przednią. Co prawda nie elektrycznie, ale możemy sobie ją ustawić według siebie. Proszę bardzo. Za pomocą tutaj takich sprytnych odbojników. Bardzo prosty mechanizm pozwalający na dostosowanie wysokości do wzrostu ridera lub do potrzeb ridera. Także aerodynamika będzie również zachowana. Ok, myślę, że chyba wspomniałam o wszystkim, co najważniejsze. Oczywiście cena. Cena to 13 499 zł w tej wersji. I nie zapomnijcie, że na razie do końca marca możecie kupić ten pojazd i otrzymujecie 1000 zł na akcesoria, kask, pokrowce, cokolwiek zechcecie. Wszystko dostajecie od Barton Motors, a szczegóły znajdziecie na stronie Barton Motors. Zatem ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Proszę o kciuki w górę, a tymczasem zapraszam do naszych salonów w Rybniku i w Bielsku Białej. Pozdrawiam serdecznie.